Dziś Boże przesłanie dla Ciebie jest następujące. Niniejszym ogłaszam nad Twoim życiem, że w nadchodzącym tygodniu Bóg objawi swoją potężną moc w Twoich okolicznościach. Przygotuj się na zalew błogosławieństw, w tym uzdrowienie, zaopatrzenie, odpowiedzi na Twoje modlitwy, mądrość, jasność, przywrócenie, pojednanie i awans. Wszystko, o co żarliwie się modliłeś, jest na skraju spełnienia. Aby to wszystko się spełniło, zachowaj niezachwiane posłuszeństwo, wiarę i skupienie, podobnie jak zaangażowanie pokazane w tym filmie. Jeśli posiadasz wiarę w Boga, możesz być pewien, że Jego planem jest wzbogacenie Twojego życia i wyniesienie Cię do doświadczenia Jego bezgranicznej wielkości. Twoja przyszłość kryje w sobie coś naprawdę wspaniałego. Nadszedł czas, aby poprosić, uwierzyć i być świadkiem boskiego działania w swoim życiu. Pamiętaj, że należysz do Niego i jesteś odciążony, uwolniony od grzechu, wstydu, winy i przeszłości. Bóg ma wielkie plany, które czekają na Ciebie w nadchodzących dniach. Wyślij S M S o treści tysiąc sto jedenaście, aby odebrać Jego obietnicę. Czasami Bóg całkowicie zamyka drzwi, zanim otworzy nowe drzwi do nowych możliwości. Jeśli w swoim życiu napotkałeś zamknięte drzwi, wiedz, że Bóg aranżuje wydarzenia, aby wypełnić swój cel w twoim życiu. Zaufaj, że On rozumie, co jest potrzebne, aby zaprowadzić porządek w twoim życiu. On pilnie pracuje, a kiedy Jego dzieło zostanie ukończone, wszystko wokół ciebie zostanie ulepszone. Oświadczam teraz, że Bóg jest w trakcie uzdrawiania twojego ciała, przywracania twojego umysłu i wspierania wzrostu twojego konta bankowego. Twoje modlitwy dostosowują się do rzeczywistości. Twój biznes i kariera są u progu rozkwitu, a twoje długi zostaną wymazane. Żadna broń uformowana przeciwko tobie nie będzie prosperować. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby potwierdzić tę deklarację. Boże dzieło w twoim życiu jeszcze się nie zakończyło. Twoje ostatnie dni bez wątpienia przewyższą poprzednie. Twoja obecna sytuacja jest jedynie początkiem niezwykłej podróży. Bóg jest gotów przenieść cię w wyższy wymiar. Nie zniechęcaj się obecnymi okolicznościami, ponieważ twój punkt wyjścia nie będzie twoim ostatecznym celem. Wielkość, którą napotkałeś na tym poziomie, jest tylko przebłyskiem większych rzeczy, które na ciebie czekają. Przygotuj się na późniejsze dni ze świadomością, że będzie tylko lepiej.
Chociaż zacząłeś z niewielką ilością, ostatecznie osiągniesz wiele. Dziś Bóg ogłasza, że ogromne błogosławieństwa wkrótce zmaterializują się w Twoim życiu z powodu Twojej niezachwianej wiary, wytrwałości i poświęcenia. Kulminacja Twojej pasji i cierpliwości wkrótce się opłaci w znaczący sposób. Wszystko wkrótce nabierze idealnego sensu. Powiedz tak, jeśli wierzysz, że Bóg mówi Ci, że jesteś na progu przejścia od zapomnienia do znaczenia. Twoja ciężka praca, wierność i honor wkrótce znajdą się w centrum uwagi. Zasłony wkrótce się podniosą, ujawniając Twoją prawdziwą tożsamość. Jesteś u progu nowego poziomu uznania, wpływów i dochodów. Bóg jest gotów Cię poprzeć, a ludzie będą świadkami wielkości, którą w Tobie zaszczepił. Wpisz I'm abundant, aby to potwierdzić. Co więcej, Bożym przesłaniem dla Ciebie dzisiaj jest zaufanie Mu, ponieważ On czuwa nad Tobą i rozumie zarówno Twoją teraźniejszość, jak i przyszłość. Te pozornie nieruchome przeszkody wkrótce ulegną transformacji. To nowy początek, w którym łańcuchy, które Cię powstrzymywały, zostaną zerwane. Wkrótce doświadczysz wzrostu przywrócenia, uzdrowienia i przełomów. Wpisz czterysta czterdzieści cztery, aby potwierdzić, że dziś jest Twój dzień, a Bóg przygotował dla Ciebie cud i przełom. Gdybyś mógł być świadkiem niewidzialnego działania za kulisami, tańczyłbyś i krzyczał, oddając Bogu całą chwałę z góry. Pan w nadprzyrodzony sposób interweniuje w Twoim życiu. Twój umysł, ciało i serce są uzdrawiane. Zaproś miłość, dobre zdrowie, obfitość, pozytywną energię i dobrych ludzi do swojego życia, utrzymując postawę wdzięczności. W ten sposób przyciągniesz dobro, które jest zgodne z Twoją energią. Otwórz swoją świadomość i wyobraź sobie swoje prawdziwe ja w świetle, którym jesteś. Powiedz tak, jeśli się zgadzasz. Jesteś bosko zaplanowany, aby ewoluować w tym momencie swojego życia. Obejmij swoją namiętną, duchową i magiczną esencję i nigdy nie zaprzeczaj żadnemu aspektowi tego, kim jesteś. Zdrowa dusza to cała dusza. Pamiętaj, że już teraz posiadasz potencjał, by dotrzeć do upragnionego celu. Nowe drzwi są na skraju otwarcia, a znaczące przeszkody zostaną usunięte z twojej ścieżki. Jesteś na krawędzi przebudzenia do głębszego poziomu świadomości i głębokiego połączenia z wyższą mocą w tobie.
Ujmij swoją indywidualność i potwierdź, jestem gotowy, by zabłysnąć, ponieważ czeka cię ogromna zmiana. Twój duch przewidział nadchodzące zmiany. Teraz nadszedł czas, aby twoje serce i umysł nadrobiły zaległości. Świat możliwości, przełomów i bezgranicznej obfitości rozwija się przed tobą. Przyjmij tę energię, póki jest świeża, i przygotuj się do pójścia naprzód z wdzięcznością i wdzięcznością. Twoja ścieżka nigdy nie była wyraźniejsza, a przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie jest gotowy do aktywacji w Twoim życiu za pomocą prostej porannej rutyny. Odwiedź link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli jesteś oddany Bogu, ponieważ wkraczasz w swoją prawdziwą moc i rozumiesz znaczenie swojej energii. Transformacja polega na uznaniu znaczenia bycia tym, kim naprawdę jesteś, zamiast próbować być wszędzie. Obejmij światło w sobie, zagłęb się w swój rdzeń i poczuj się kompletny. Wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem, jeśli jesteś przygotowany. Jesteś na skraju odkrycia prawdy o własnym duchu, a zasłona niepewności unosi się. Zaufaj bezgranicznej mądrości, która w tobie drzemie. Na horyzoncie pojawia się nowy świt, a im bardziej słuchasz swojego ducha, tym bardziej zdajesz sobie sprawę z roli, jaką odgrywasz we wszechświecie. Uzdrawiasz i jesteś priorytetem. W tym miesiącu Bóg zdziała cuda w twoim życiu. Chociaż mogę nie znać szczegółów twoich modlitw lub łez, które wylałeś na poduszkę, mogę cię zapewnić, że Bóg usłyszał twoje wołanie. Jego anioły zostały wysłane, a cuda są nieuchronne. Oświadczam, że twoje zdrowie poprawi się, wprawiając lekarzy w zdumienie. Zdobędziesz pracę, której pragniesz. Twoim obowiązkiem jest działać i mówić tak, jakby to już się wydarzyło, chodząc wiarą, a nie wzrokiem. Wpisz tak, aby to potwierdzić. Gdy Bóg wzniesie cię na wyższy poziom w Nim, może oddzielić cię od pewnych osób. Nie zdziw się, jeśli te osoby nie będą już uczestniczyć w twojej podróży. Ich wartości, sposób myślenia, a nawet nieposłuszeństwo mogą być dla ciebie szkodliwe. Bóg może pomieszać twój język, aby cię chronić. Niemniej jednak otoczy cię właściwymi osobami, które będą wspierać twoją podróż. Idź naprzód, módl się i zachowaj wiarę na odległość. Pamiętaj, że Bóg trzyma nad tobą swoją opiekuńczą dłoń. Dziś Bóg przekazuje, że niespodziewane błogosławieństwa są w drodze do ciebie.
Przejdziesz ze stanu niedostatku do stanu obfitości. Nadprzyrodzone drzwi wkrótce się otworzą, a Bóg przemówi do właściwych ludzi w Twoim imieniu. W swoim życiu doświadczysz niesamowitej obfitości błogosławieństw i wzrostu, który wykracza daleko poza zwyczajność. Jeśli czytasz to ze łzami w oczach, wiedz, że nie jest to zwykły zbieg okoliczności. Bóg poprowadził cię do tej wiadomości, aby przekazać swoje przesłanie bezpośrednio do twojej zranionej duszy. Wytycza dla ciebie ścieżkę, uzdrawia twoje dolegliwości i przedstawia możliwości, z którymi nigdy wcześniej się nie spotkałeś. Bóg przywraca napięte relacje, więc pozostań niezłomny w swojej wierze, ponieważ twój przełom jest bliski. Bóg przemawia dziś do ciebie, deklarując swój zamiar promowania cię, oferowania nowych możliwości i otwierania drzwi, które poprowadzą cię od dołu do góry. Cokolwiek zostało ci odebrane, zostanie zwrócone, oznaczając koniec twoich dni niedostatku. Wszystko, co przeszkadzało lub utrudniało ci życie, zostanie usunięte. Bóg zajął się twoimi potrzebami i teraz zaspokaja twoje pragnienia. Bądź dla siebie łagodny, znajdź chwilę spokoju i wdzięczności, aby podziękować Bogu za pozytywne aspekty swojego życia. Uwolnij swoje zmartwienia i troski przed Nim i miej niezachwianą wiarę w Jego obietnice. Nawet gdy śpisz, Bóg niestrudzenie pracuje na twoją korzyść. Powierz Mu dziś całego siebie, a On poprowadzi cię jutro. Bądź pewny, że Bóg rozumie twoje obecne zmagania i w nadchodzącym sezonie wprowadzi do twojego życia wspierające osoby. Osoby te będą cię podnosić na duchu i zachęcać, bez osądzania i przypominania o przeszłości. Pozostań skupiony na Bogu, ponieważ sprawy wkrótce obrócą się na twoją korzyść. To nie jest przypadkowa wiadomość, to potwierdzenie, że jesteś na drodze do sukcesu. Bóg wynagrodzi twoją wierność, więc trzymaj się, bądź silny i oczekuj nadchodzącego cudu. Złóż swoje złamane serce w ręce Boga, ponieważ to tam leży prawdziwe uzdrowienie. Szukanie pocieszenia w ludziach, aby przezwyciężyć ból, może czasami prowadzić do niezamierzonej krzywdy lub obciążeń, których nie mieli nosić. Może się zdarzyć, że nowy związek nie będzie tym, czego potrzebujesz. Czasami, aby przerwać cykl, potrzebna jest praca Boga nad sobą. Jeśli wierzysz w Boga, przygotuj się na epicką transformację, która wprawi cię w zdumienie. Cały wysiłek włożony w samodoskonalenie wkrótce przyniesie znaczące zyski.
Twoja podróż była arcydziełem w trakcie tworzenia, a nadchodzący przełom potwierdzi, że twój wrodzony potencjał wkrótce wzrośnie wykładniczo. Zatrzymaj się na chwilę, aby rozkoszować się teraźniejszością, ponieważ nie będzie tak dłużej. Zbliżasz się do końcowych etapów tunelu i powoli zdajesz sobie sprawę, że światło, za którym goniłeś, zawsze promieniowało z twojego wnętrza. Odnajdź spokój, wiedząc, że następny rozdział pozostawi trwały uśmiech na twojej twarzy i radość na całe życie w twojej duszy. Amen, jeśli się z tym zgadzasz. Bóg zapewnia cię, że na horyzoncie widać zmiany, które przyniosą ze sobą nieoczekiwane możliwości i błogosławieństwa. Właściwi ludzie nagle wkroczą w twoje życie, twoje zdrowie się poprawi, a ty będziesz miał środki na uregulowanie rachunków i zrobienie więcej dla swoich bliskich. Bóg organizuje zmianę na twoją korzyść i to ty możesz się o nią ubiegać. Jeśli otrzymasz tę deklarację, coś, na co czekałeś, wkrótce się spełni. Drzwi otworzyły się szeroko na twoją korzyść, a Bóg chce, abyś świętował tak, jakbyś już je otrzymał. Diabelskie próby udaremnienia twojego postępu są ostatnim wysiłkiem, ponieważ wszystko jest zgodne, aby Bóg cię błogosławił i promował. Trzymaj kurs. Twoje błogosławieństwo jest bliskie i otrzymasz wspaniałe wieści. Uścisk depresji i zniechęcenia rozluźnia się, a twoja obecna sytuacja ulegnie transformacji. Wkrótce rozpocznie się dla ciebie nowy rozdział. Powiedz tak, jeśli jesteś przygotowany. Nadszedł czas, aby całkowicie oddać Bogu swoje lęki, niepewność, ból, a nawet swoich bliskich. On szuka twojego niezachwianego zaufania, abyś mógł skupić się na swojej wierze i uwolnić się od ducha strachu, który trzyma cię w niewoli. Uwolnij się od potrzeby rozgryzania wszystkiego i nie pozwól, aby okoliczności trzymały twoje serce jako zakładnika lub podważały twoje zaufanie do Boga. Tego dnia odpowiedz sobie na jedno ważne pytanie. W kim pokładasz swoją ufność? Bóg ma w zanadrzu błogosławieństwa, które sprawią, że zapomnisz o przeszłych próbach, bólach i stratach. Być może doświadczyłeś trudności, ale zbliża się podwójna porcja łaski. Jeśli wierzysz, że Bóg jeszcze z tobą nie skończył, możesz być pewien, że twoje ostatnie dni przewyższą te pierwsze. Twoje obecne okoliczności nie powinny cię zniechęcać, ponieważ to, gdzie zaczynasz, nie jest miejscem, w którym skończysz.
Wielkość, której doświadczyłeś na obecnym poziomie, jest tylko przebłyskiem większych rzeczy, które nadejdą. Przygotuj się na nadchodzące dni, będzie tylko lepiej. Pomimo tego, że zacząłeś z niewielką ilością, skończysz z dużą. Bóg rozpoznaje Twoją wytrwałą siłę w trudnych czasach i jest teraz gotowy pobłogosławić Twoją wierność. Przygotuj się na poziomy osiągnięć, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Bóg jest świadomy długotrwałych zmagań, z którymi musiałeś się zmierzyć, finansowych, duchowych i emocjonalnych. Twoja dobroć została wykorzystana i doświadczyłeś różnych zdrad. Pośród tych burz pozostałeś stanowczy. Twoja odporność nie pozostała niezauważona, a Bóg nie pozwoli, by jakakolwiek broń uformowana przeciwko tobie odniosła sukces. Nie bój się, On odwróci bieg wydarzeń i pobłogosławi cię, nawet w obecności twoich przeciwników. Zachowaj wiarę i przyjmij moc, która jest w tobie. W następnym okresie twojego życia Bóg pośle ludzi, którzy będą ci pomagać, a nie przeszkadzać. Na twojej drodze pojawią się nieoczekiwane błogosławieństwa i możliwości. Poprawi się twoje zdrowie i nadejdzie ulga finansowa. Bóg zmienia okoliczności na twoją korzyść i nadszedł czas, aby to wykorzystać. Jeśli ta deklaracja przemawia do ciebie, coś, na co czekałeś, jest bliskie spełnienia. Drzwi zostały szeroko otwarte, a Bóg chce, abyś świętował tak, jakbyś już je otrzymał. Ostatnie wysiłki diabła nie powstrzymają twoich błogosławieństw. Trzymaj kurs, jesteś na krawędzi otrzymania fantastycznych wiadomości. Twoja obecna sytuacja wkrótce ulegnie zmianie, rozpoczynając nowy rozdział. Powiedz tak, jeśli jesteś gotowy. Poddaj swoje lęki, niepewność, ból i bliskich całkowicie Bogu. On szuka twojego całkowitego zaufania, pozwalając ci skupić się na wierze i uwolnić się z uścisku strachu. Uwolnij się od potrzeby rozgryzania wszystkiego i nie pozwól, aby okoliczności trzymały twoje serce jako zakładnika lub podkopywały twoje zaufanie do Boga. Odpowiedz na to pytanie, w kim pokładasz swoją ufność? Bóg ma w zanadrzu błogosławieństwa, które pomogą ci zapomnieć o przeszłych próbach, zranieniach i stratach. Być może doświadczyłeś obfitości kłopotów, ale jeszcze większa miara łaski nadchodzi na twoją drogę. Twoje ostatnie dni przewyższą te pierwsze, a obecne okoliczności nie powinny cię zniechęcać.
To, gdzie zaczynasz, nie jest tym, gdzie skończysz. Wielkość, której doświadczyłeś na obecnym poziomie, jest tylko przebłyskiem większych rzeczy, które nadejdą. Przygotuj się na nadchodzące dni, będzie tylko lepiej. Pomimo tego, że zacząłeś z niewielką ilością, zakończysz z dużą. Bóg docenia Twoją wytrwałą siłę w trudnych czasach i jest gotów pobłogosławić Twoją wierność. Przygotuj się na poziomy osiągnięć, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Bóg rozumie Twoje długotrwałe zmagania, czy to finansowe, duchowe czy emocjonalne. Twoja dobroć została uznana za coś oczywistego i doświadczyłeś różnych zdrad. Pośród burz pozostałeś niezachwiany. Twoja odporność nie pozostała niezauważona, a Bóg nie pozwoli, by jakakolwiek broń uformowana przeciwko tobie odniosła sukces. Nie bój się, On odwróci bieg wydarzeń i pobłogosławi cię, nawet w obecności twoich przeciwników. Zachowaj wiarę i przyjmij moc, która jest w tobie. On odróżni cię od innych osób. Nie zdziw się, jeśli te osoby nie przejdą do następnego sezonu. W swoim życiu jesteś świadkiem ich ustalonego sposobu myślenia, a nawet ich bunt może zanieczyścić twój własny. Dlatego, aby zapewnić ci dobre samopoczucie, musi on zmylić twój język. Bądź jednak pewien, że Bóg zatrzyma właściwych ludzi w twoim pobliżu i przyciągnie jeszcze więcej osób, które będą cię wspierać w tej podróży. Wytrwale idź naprzód, módl się i zachowuj ostrożny dystans. Bóg prowadzi cię swoją ręką, a ja pozostaję optymistą. Jeśli jesteś przygotowany, niech sam Bóg otuli cię dziś swoim nowym miłosierdziem. Tam, gdzie znałeś niepokój, niech obdarzy cię poczuciem podziwu. W obliczu złamanego serca, niech przyniesie uzdrowienie, wyzwolenie i cudowny przełom, oby pomógł ci zetrzeć kurz z twoich marzeń, podnosząc je ponownie do rangi możliwości. Z Bogiem niemożliwe staje się możliwe. Obyś nauczył się modlić tą głęboką prawdą i powstał dzisiaj. On cię ma. Nadszedł czas, aby uczciwie ocenić swoje życie, zbadać te obszary, w których nie jesteś autentyczny wobec siebie i być gotowym na wprowadzenie niezbędnych zmian. Nie pozwól, by tymczasowe okoliczności odwróciły twoją uwagę od tego, co naprawdę ważne. Słuchaj swojej wewnętrznej mądrości i działaj zgodnie z jej wskazówkami. Twoja przyszłość jest plastyczna i kształtowana przez twoje wybory. Jeśli się z tym zgadzasz, pozostań w swoim blasku, wiedząc, że jesteś wspierany i chroniony. Wyraź swoje intencje, a zostaną one spełnione. Wyraź swoje pragnienia, a zostaną one tysiąckrotnie pomnożone.
Jesteś z natury boski, z mocą czynienia cudów. Nadszedł czas, aby wejść w potężny uścisk miłości i wznieść się. Jesteś obecnie prowadzony, nawiąż połączenie, posłuchaj swojej intuicji i przyjmij wgląd. Zaufaj temu, co jest prawdziwe, moc posiadania, bycia lub osiągania czegokolwiek jest w tobie. Oświadczam, twoje życie jest na krawędzi transformacji. Nieustanne zastanawianie się, czarne myśli i wątpliwości znikają z twojego umysłu w tym momencie. Jasność rozprasza zamęt, podczas gdy pokój, miłość i pogoda ducha wkraczają w twoje życie. Wystarczająco długo wykazywałeś się siłą, powitaj błogosławieństwa, które są w drodze do ciebie. Zasługujesz na nie, powiedz tak i przyjmij je. Wkrótce odkryjesz głęboką prawdę o sobie. Pogłębi to twoje połączenie z wewnętrznym ja, napełniając cię euforyczną satysfakcją i natychmiastowym poczuciem wewnętrznego spokoju. Zainicjowałeś coś ważnego, teraz jest czas, aby to zrealizować. Dostosuj się do swoich pragnień i napotkaj boskie światło. Niech zajaśnieje nad tobą oblicze Pana. Nikt nie odkrywa swojego prawdziwego przeznaczenia, dopóki nie zdobędzie się na odwagę, by w pełni podążać za swoimi instynktami. Życie kieruje tobą, a jego przesłania będą trwać, dopóki nie posłuchasz wezwania. Jesteś nieustraszony, ugruntowany, odważny i stale ewoluujesz. Jesteś na krawędzi otrzymania istotnych informacji, które utorują ci drogę do wyniesienia, podróży w kierunku pokoju i uzdrowienia. To objawienie ożywi cię i odkryje nowe drogi do połączenia się z twoim wewnętrznym ja. Pozostań zmotywowany, pozostań wzmocniony, jesteś błogosławiony, potężny i niezachwiany. Jeśli zechcesz, wejdę dziś w twoje sny, otoczę cię moim światłem i pomogę w uzdrowieniu każdego aspektu twojego życia, który sprawił, że poczułeś się zablokowany i nieszczęśliwy. Na horyzoncie pojawią się nowe możliwości. Przeszkoda zostanie usunięta z twojej ścieżki. Jesteś na skraju przebudzenia do głębszego zrozumienia swojego głębokiego połączenia z wyższą mocą w tobie. Ujmij swoją indywidualność i domagaj się obfitości. Nowe przedsięwzięcie czeka, a twoja dusza oświetli ścieżkę, którą należy podążać. Poprowadzi cię wewnętrzny impuls płynący z głębi ciebie. Zaufaj sobie, jesteś boski.
Bóg rozumie zakres Twoich zmagań i pragnie złagodzić ciężar głębokiego smutku, który obciąża Twoje serce. Zamierza zanurzyć Cię w odświeżającym przywróceniu, obfitym uzdrowieniu i nieopisanej radości. Czekają na Ciebie niezwykłe plany, a Jego ręka pozostaje niezachwianie oddana Tobie. Tak, każdy dzień może być dobry. Uznaj, że Pan, Twój Bóg, jest wiernym, dotrzymującym przymierza Bogiem, który rozszerza niezachwianą miłość na tych, którzy Go kochają i przestrzegają Jego przykazań przez niezliczone pokolenia. Bądź dla siebie miły. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się modlić o coś i mieć wrażenie, że nic się nie zmienia? Jeśli doświadczyłeś tego wcześniej lub obecnie znajdujesz się w takiej sytuacji, wiedz, że Bóg nie jest odległy ani nieświadomy. Wróg może próbować zasiać zwątpienie, gdy zbliżasz się do spełnienia Bożych obietnic, podkreślając okoliczności, aby wzbudzić strach przed przyszłością, zamiast wspierać oczekiwanie i wiarę w najlepsze Boże. Nie może on jednak udaremnić Bożych zamiarów. Okaż sobie troskę i uwagę, na jaką zasługujesz. Jeśli jesteś gotowy, podziel się tą wiadomością z pięcioma osobami, które ufają Bogu i skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Subskrybuj i włącz powiadomienia na naszym kanale. Sukces nie opiera się na sukcesie, powstaje z porażki, frustracji, a czasem z katastrofy.